No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym filmie informacyjnym z Last Epocha i witam was w filmie, w którym informuję, że Last Epoch oficjalnie przebił barierę dwustu tysięcy ludzi online bawiących się jednocześnie, ale przebili to naprawdę grubo, bo dwieście trzydzieści cztery tysiące ludzi grało jednocześnie w maksymalnym piku. To jest kosmiczny, ludziska, wynik, jak mamy z wami czytać, to jest kosmiczny wynik. Naprawdę to jest wow. Nawet nie wiecie, jak się serducho raduje i ktoś może sobie pomyśleć, że takie filmy nie mają sensu. Ktoś może sobie pomyśleć, że taki film informacyjny nie ma żadnego sensu, ale uwierzcie mi, że dla kogoś, kto, e, no, interesuje się chociaż trochę gamingiem i tak dalej i wie, jak startowali twórcy Last Epocha, kim są twórcy, że to jest ich debiut, ile gra powstawała, w jaki sposób zarobili na to, żeby móc w ogóle, e, stworzyć ten projekt, tak, dokończyć ten projekt, no to naprawdę wow. Nie wiem, co tu powiedzieć więcej, po prostu, po prostu nic więcej chyba nie ma tutaj co do, do dodania. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, nie sądzę, żeby już to przebili. dwieście trzydzieści cztery koła, wydaje mi się, że już tego nie przebiją, nie? A przynajmniej nie w tym roku. Wydaje mi się, że no nie ma takiej opcji, nie wiem, zdziwiłbym się w ciul, jeżeli by faktycznie przebili tę barierę. Dajcie koniecznie znać, czy na was ten wynik robi wrażenie, bo na mnie to robi ogromne wrażenie, co nie? Tak więc ludziska, no P O E to jest przebite tak o. Więc jakby, no tyle, nie? Ludziska, no co ja tutaj mogę jeszcze dodać? Raczej nic. Mogę wam co najwyżej pokazać, na przykład Path of Exile, proszę bardzo. Eee, jak widzicie, Path of Exile, e, tutaj ma dwanaście koła, dwieście dziewięć tysięcy miał Path of Exile w piku, co nie? Więc powiem wam, że to jest masakra. Tak więc ludziska, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu, czy też odcinka na moim kanale, ludziska. Chaos!